Rom, tom, tom.
Dum, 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 dum.
Through the window! Nie mamy okien. <laughs> Nie zrobię tego!
<laughs>
Fuck.
Tego. Nie wzięliśmy rurki.
Kurde.
Chyba że znajdziesz gdzieś gaz.
A to auto na...
Bo mamy olej.
Nie mamy.
Nie ma żadnej butelki, nic? Ja, a tam w samochodzie co jest?
Ty! A nie, tu też jest woda.
No nic, no to słuchaj, no. Musimy jechać samochodem dalej, bo nie mamy czym go zatankować.
Kurde, taka maszyna.
Znajdziemy nową, dawaj. Co nie takie, one są kierunkowskazy do środka, z jednej strony przynajmniej.
Takie fajne, eleganckie.
A czekaj, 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 czekaj. A dlaczego mi lusterko wywaliłeś? Znaczy to takie tu.
Ja nic nie zwalałem.
A nie, to twoje jest. To ten antysłonecznik taki, czekaj. No czekaj!
To trzeba, tutaj się zakopałem. A nie, to gościu tam leżał pod autem.
Przejechał gościa. Nie straciliśmy czegoś?
Dobra, nieważne. Co to ma dwa wsteczne?
To dwa wsteczne.
Jedziemy? Jedziemy? Jedziemy.
A, jedziemy, jedziemy.
Tak naprawdę to ten. To jak jedzie i to tak zarzuca, to ten demony.
<laughs> Na pewno, no.
Tak biegnie i nie, tak jeb, kopa w dupę, nie? Puf, kopa z dupę chciałem powiedzieć.
Ale zmieniaj bieg.
A, czekaj, bo rozgrzewałem silnik. Nie czepiaj się, nie znam się, to się nie wypowiadaj.
Dobra, dobra, przepraszam.
To jest grzanie silnika, żeby potem większa moc była, wiesz, o co chodzi. Potem będę taki szybki, że tył będę miał z przodu. Matko, koniec świata. Koniec świata tu mamy. Oho.
Ty bez kitu koniec świata.
Ty.
Nic tam przed nami nie ma.
Zagrajmy hardkorowo, mówili. Będzie fajnie, mówili.
Czekaj, pomogę ci, bo... Ty, ale ty tak o, F-ką popychaj, pa. O. Ty czekaj, ja nam na razie tak o, pa. Ja nam rejestrację rzucę tutaj do bagażnika, nie? Gabażnik. O, czekaj, żeby nie przeszkadzał, jak się F-ką pcha. Gabażnik otworzę, o. Można pchać. Kurde, teraz będę rzeczy w gabażniku klikał.
Ło!
Widzisz, mówiłem, ty odjeżdża.
Goń go!
Gonię.
Chłopco na słońce jeździ.
Mówiłem, żeby panelem. Jak on kopa dostaje ode mnie w tyłek, to on szybko jedzie, patrz. No i
Czekaj.
takie czekaj.
Łapaj go.
Nie ma czasu, trzeba...
No bo ja chcę wsiąść do środka.
A po co?
Pojeździ.
A. Biegnij.
Panie samochodzie.
Dziura w samolocie. Coś. To nie wyszło, to było suche.
<laughs> Ej, łap to auto. Łap gołębia.
Bo on znowu szybciej jedzie. <laughs> Nie. Dobra, pchamy tak.
Kurwa.
<laughs> Jesteś... A, <laughs> wejdź do środka, będziesz kierował. A ja będę pchał. <laughs> No. Coś ci nie idzie. No biegnij, biegnij, wsiadaj.
Kurwa. Nie podoba się mnie to.
<laughs> Wsiadaj, wsiadaj.
Nie podoba się to dla mnie.
<laughs> No nie, jeszcze wściekły królik przed nami. Dobrze, mam kałacha.
Czołg.
Bez kitu, jak taka wieżyczka jestem.
Proszę.
Już na wstecznym. O! <laughs>
Coś ty zrobił?
Na wstecznym jechałem.
Jak można jechać na wstecznym i zrobić flipa do Co?
<laughs> Ja potrafię, tak? Ja jestem...
Ja nie mogę, ale tam jest jakiś domeczek.
No tam coś jest, widziałem właśnie. A ja jestem utalentowany hoowlik, więc ja umiem takie rzeczy. Jak tam widzisz coś?
Powiem ci, że gówno widzę. Ale powdycham trochę powietrza świeżego tutaj, o patrz, mogę pyk, szyby umyć, popatrz, pyk. Pyk.
To przynajmniej coś pożytecznego zrobisz w momencie, w którym ja tutaj napędzam i kieruję.
Szyby umyte. Tam koło mogę wymienić nawet.
Nie, koła nie wymieniaj!
Ale ja ten.
Ale kaktusem przez łeb dostałeś.
O, coś odpadło.
Co ci odpadło?
A to niepotrzebne. O, o.
Co zrobiłeś?
By nie było. Potrzebujemy to?
To?
Potrzebne nam to?
Nie, chyba nie, damy radę. Nie, wywal to dla lamusów jakiś.
No to wywal.
Kurde, nie wiem, kto to wymyślił w ogóle, po co to?
Nie no, czekaj, bo będziemy się toczyć 50.
Nie no, sam się toczysz 50. <laughs> My się toczymy 20.
Okej. Wracam do środka.
Przynajmniej koło wymieniłeś, tak? Starego koła już nie ma.
Ej, umiesz siedzieć z przodu, ale z tyłu?
O, przyspieszam, patrz! Patrz to!
Bo mnie rzuca!
<laughs> Ciebie rzuca, o już!
Czemu ja z kaktusami siedzę? Jest z nami Marek. Jest z nami Krzysiek. Nie ma z nami.
Te dwa tutaj może. Albo dobra, wywalone. Jedziemy, dawaj. Pagi idzie teraz. Widzisz to? Hop.
Kurde, mogę driftować. Po co Need for Speedy? Need for Speedy w ogóle. Tu mamy, pa, tuning. Brakuje tylko tej piosenki. Do rom tom tom.
Dum, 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 dum.
Through the window! Nie mamy okien. <laughs> Nie zrobię tego.
<laughs>
Fuck. Mogę opuścić. Nie, nie mogę opuścić okien, no. Po co żeś te drzwi odciążał?
Bo zaciążały samochód. A już jak są odciążone, to nie zaciążają samochodu. <clears throat> Teraz powaga, powaga, powaga. They see me rolling. They hating.
Siema, mała ręczny.
Kurde, nie no, powiem ci,
I tutaj będzie Lamborghini na pewno.
Mi się bardzo podoba nasz samochód. Jest okej.
Dobry jest tutaj tego. Przynajmniej rdza nie będzie miała pożywki. Większość części wywaliliśmy.
O kurde, ty jaka maszyna.
Żółty Porsche.